Na tym filmiku pokażę Wam, w jak prosty sposób można napisać list do kolegi w języku angielskim. Pewnie nieraz w szkole napotkaliście na zadanie o podobnej treści. Z wakacji napisz list do kolegi o tym, jak spędzasz swój czas i jakie masz plany na następne dni. Zaprezentuję Wam za chwileczkę dwa listy o różnym poziomie zaawansowania. Pierwsza opcja, pierwsza wersja jest przeznaczona dla osób, których poziom języka angielskiego jest gdzieś na poziomie szóstej klasy, ewentualnie pierwszej, maksymalnie drugiej klasy szkoły gimnazjalnej. Natomiast druga wersja jest przeznaczona dla osób bardziej zaawansowanych. Zobaczcie, możemy napisać w ten oto sposób. Dear Monica, droga Moniko, I'm on holiday with my parents in New York. Jestem na wakacjach ze swoimi rodzicami w Nowym Jorku. Oczywiście w Nowym Jorku nie musi być tutaj Nowym Jorku. Możemy napisać cokolwiek. W górach, nad jeziorem, nad morzem, w Poznaniu, w Warszawie. Nie musimy pisać, że jesteśmy ze swoimi rodzicami, z dziewczyną, z chłopakiem, z wujkiem, z ciocią, z kimkolwiek chce. The buildings are really tall. Te budynki są naprawdę wysokie. We visited the Times Square and the Central Park in Manhattan. Zwiedziliśmy Times Square i Central Park na Manhattanie. The weather is good, but today it's going to rain, so we stay at home. Pogoda jest dobra, ale dziś ma padać, więc zostajemy w domu. Tomorrow we are visiting the Statue of Liberty. Jutro zwiedzimy Statuę Wolności. We are coming back on Friday. Wracamy w piątek. I'd like to fly to the U S A next year. Chciałbym polecieć do Stanów w przyszłym roku. I'd like to visit other places. Chciałbym zobaczyć inne miejsca. See you, do zobaczenia, Jacek. To była pierwsza wersja. Teraz spójrzcie na wersję dla y, osób bardziej zaawansowanych. Dear Monica, droga Moniko, as you know, I've been on holiday with my parents in New York for a couple of days. Jak wiesz, jestem na wakacjach ze swoimi rodzicami w Nowym Jorku od kilku dni. I've never thought these buildings can be so tall. Nigdy nie sądziłem, że te budynki mogą być tak wysokie. We've already been to the Times Square and to the Central Park in Manhattan. Już byliśmy na Times Square i w Central Parku na Manhattanie. The weather has been fine since we've been here, but today it's going to rain. Pogoda, odkąd jesteśmy tutaj, jest w porządku, jest fajna, ale dziś ma padać. So we've decided to stay indoors. Więc zdecydowaliśmy, że zostajemy w domu. Tomorrow we are visiting the Statue of Liberty. Jutro zwiedzimy Statuę Wolności. Unfortunately, we have to be back in Poland in two days. Niestety, za dwa dni musimy być z powrotem w Polsce. I wish I could fly to the U S A next year. Chciałbym y, móc polecieć w przyszłym roku do Stanów. There are still so many lovely places here I want to visit. Jest Jeszcze tak wiele wspaniałych, cudownych miejsc tutaj, które chciałbym zobaczyć. Hope to see you back in Poland. No, do zobaczenia w Polsce. Bye, pa, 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 pa. Jacek. Ze swojej strony to tyle. Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z innymi moimi filmikami. Na razie, cześć.